Zanim zaczniemy odcinek, mała autopromocja. Mój drukowany przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu jest już dostępny. Szczegóły na stronie LazuroweWybrzeże.pl. Można ten adres wpisać z polskim znakiem. Koniec autopromocji.
Podcast Życie we Francji. Prowadzący Tomasz Bobrowski.
Bonjour, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Tomasz Bobrowski, a to jest już 93. odcinek mojego podcastu Życie we Francji. No i muszę przyznać, że po tej długiej przerwie, kiedy nie nagrywałem, bo nagrywam na koniec 2025 i cały ten rok był naprawdę niesamowity. Mam wam dużo do opowiedzenia po tej długiej przerwie. Po pierwsze sezon oprowadzania, bo przecież jestem przewodnikiem w Prowansji i na Lazurowym Wybrzeżu. Sezon był fantastyczny. To był najlepszy sezon w moim życiu zawodowym tutaj. I przez to między innymi nie miałem czasu, żeby nagrywać ten podcast, ale nie tylko przez to, bo tak naprawdę był inny ważny powód i powodem tym jest fakt, że pożegnałem się z Niceą, że już w Nicei nie mieszkam, wyprowadziłem się z tego miasta. A dokąd i dlaczego? O tym wszystkim opowiem w tym odcinku. Zapraszam do jego wysłuchania.
Podcast Życie we Francji.
Ale jeszcze zanim zacznę, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim stałym słuchaczom tego podcastu. Bardzo dziękuję za wasze maile, za wasze komentarze, za przede wszystkim za pytania, kiedy kolejne odcinki, bo to rzeczywiście bardzo mnie motywuje zawsze do nagrywania. No i dlatego też cieszę się, że udało mi się znaleźć trochę czasu, żeby nagrać kolejne odcinki. Ta seria, bo jak wiecie, podcast jest seriami publikowany, długo nie było kolejnych odcinków, teraz znowu kilka będzie. Ta seria skupi się przede wszystkim na fakcie, że kupiłem mieszkanie. Kupiłem mieszkanie i się przeprowadziłem, właśnie dlatego zresztą wyprowadziłem z Nicei. No i trochę o tych nieruchomościach wam poopowiadam. Ale bez obaw, jak ktoś myśli, że to będzie tylko o remontach i o poszukiwaniach, nie, będzie też dużo ciekawostek związanych z cenami, ile kosztują poszczególne rzeczy, jak to wszystko załatwić. Także myślę, że będzie dość interesująco. Kto słuchał podsumowania jakiś czas temu, podsumowania moich 10 lat we Francji, to pamięta, że mówiłem, że u mnie zawsze duże zmiany dzieją się co dekadę. No i zgodnie z przewidywaniem, krótko po 40 urodzinach, rzeczywiście taka duża zmiana nastąpiła, bo kupiłem w końcu mieszkanie. No i po 11 latach we Francji nadszedł na to czas. Miało być szybciej, może o tym wspominałem, może nie. Planowałem kupić nieruchomość w czasie, kiedy pandemia się pojawiła, więc oczywiście nie był to najlepszy moment, szczególnie dla osób pracujących w turystyce.
No i ten czas nadszedł teraz. Być może ktoś z Was też pamięta, że, bo myślę, że mogłem wspominać, że w planach był tak naprawdę dom na Lazurowym Wybrzeżu. No ale tutaj historia jest dość krótka i prosta. Po prostu po przejrzeniu rynku i dostępnych ofert odpuściłem i stwierdziłem, że znacznie lepiej, prościej i jednak, no może nie niekoniecznie taniej, to zależy. Kupić jest mieszkanie i tak się też właśnie stało. Bo kiedy widziałem oferty domów za średnio 500 000 euro, takie, które mnie potencjalnie mogły jakkolwiek interesować, to były to rudery po prostu, rudery do solidnego remontu i to zwykle w takiej, no nie jakiejś wymarzonej lokalizacji, więc nie wyobrażałem sobie, żeby to był projekt, którym chcę się zainteresować. No, w związku z tym kupiłem mieszkanie w zasadzie gotowe do zamieszkania, aczkolwiek sporo w nim mimo wszystko zrobiłem. No i właśnie, tak naprawdę mogę powiedzieć, że przeprowadziłem się z historycznego księstwa Sabaudii, bo to przecież Nicea, do hrabstwa Prowansji. To gdzie mieszkam? Mieszkam w miasteczku Saint-Laurent-du-Var. To jest tuż za rzeką Var, przy lotnisku. Więc tak naprawdę przeprowadziłem się zaledwie 8 kilometrów na zachód od mieszkania, które w Nicei zajmowałem przez 11 lat. Tam miałem do plaży 300 metrów, no a tu mam pewnie jakieś 400, więc nadal blisko. Przy czym plaża akurat w ogóle nie była kryterium wyboru, bo ja tak naprawdę nie plażuję. W tym roku, kiedy nagrywam, 25, ani razu nie plażowałem na Lazurowym Wybrzeżu, nie leżałem na plaży, nie pływałem w morzu. Pływałem jedynie w morzu kilka razy w Grecji podczas urlopu i to było wszystko. Także umówmy się, że ta plaża jest fajnym dodatkiem spacerowym, ale to wystarczy. Bo akurat rzeczywiście plaża w Saint-Laurent wcale jakaś taka najciekawsza nie jest. Ale zanim o tej nowej okolicy, zresztą Niceę muszę dodać, że widzę tak naprawdę z okna, to no, muszę dodać, że w życiu absolutnie nie ma przypadków. No nie ma przypadków i potwierdzeniem jest to, że ja pochodzę z Polski z Sępólna Krajeńskiego, to jest Kujawsko-Pomorskie i w herbie mojego miasta jest święty Wawrzyniec. A obecnie gdzie mieszkam? Saint-Laurent-du-Var, czyli mieszkam w Świętym Wawrzyńcu. <laughs> I to jest po prostu niesamowite, jak życie potrafi być przewrotne. Nawet zresztą niektóre elementy herbu są takie same obu tych miast. Zresztą po tym właśnie zacząłem się zastanawiać, o co tu chodzi, co tu gra, bo no święty Laurent mówiłem cały czas, a przecież to jest święty Wawrzyniec. Taka to zabawna historia, która mi tutaj ładnie spina klamrą miejsce pochodzenia z miejscem obecnego zamieszkania. Dlaczego w zasadzie tutaj mieszkam, w tym świętym Wawrzyńcu? No, muszę przyznać, że Powód jest dość prosty. Obejrzałem tylko jedno mieszkanie i je kupiłem. Ja to chyba w ogóle w życiu taki jestem człowiek jednego oglądania, <laughs> jednego mieszkania, bo jak sobie potem przypomniałem, to jedyne mieszkanie, które oglądaliśmy w Nicei, jak się przeprowadziliśmy do Francji, to je od razu wynajęliśmy. Pierwsze w ogóle moje mieszkanie, które wynająłem w Gdyni, które oglądałem, też je od razu wynająłem. I jedyne mieszkanie, które oglądałem, też je kupiłem w Gdyni, więc w zasadzie za każdym razem pierwsze, które oglądam, od razu się decyduję. Oczywiście wcześniej widziałem tu różne oferty, ale o tym jeszcze będę opowiadał. No to mieszkanie ma niewątpliwe zalety. Jedną z nich jest metraż, bo no, jest rzeczywiście spore. Ma bodajże około 85 metrów, a z balkonami, bo są dwa i to spore, ma łącznie chyba nawet równe 100 metrów. No było dla mnie ważne, żeby jednak mieć dodatkową sypialnię, no bo wiadomo, goście z Polski lubią odwiedzać Lazurowe Wybrzeże, co mnie bardzo cieszy, a także no potrzebowałem biura, po prostu biura w mieszkaniu, bo kiedy zimą nie oprowadzam, no to pracuję w biurze, a to biuro właśnie bardzo mi się przydaje. To mieszkanie ma też niewątpliwą zaletę tego, że jest blisko morza, a jednak ten mikroklimat na Lazurowym Wybrzeżu jest tutaj w linii brzegowej tak naprawdę. Wystarczy kawałek pojechać w stronę góry i to mam na myśli dosłownie w kilometrach liczony i już tam zwykle jest chłodniej, częściej pada, chmury wiszą, no bo jednak jesteśmy w regionie, gdzie morze i góry są obok siebie. Więc jak chcecie mieć zwykle ładną pogodę i słońce, no to właśnie trzeba szukać czegoś w linii brzegowej. No i też udało mi się znaleźć właśnie coś takiego. Z zalet jeszcze mogę wymienić, że mam w końcu parking pod budynkiem w hali garażowej, co rzeczywiście jest bardzo wygodne. Zjeżdżam windą i jestem przy samochodzie. No i niewątpliwą zaletą dla człowieka, który codziennie pracuje w innym miejscu w okolicy i musi dojeżdżać najczęściej samochodem, jest to, że mam tutaj blisko dwa różne wjazdy na autostradę, więc jak jeden jest zakorkowany, to zawsze mogę skorzystać z drugiego, dwa, może nawet i trzy by się można było łatwo doliczyć. No ja pracuję często w Monako na przykład, więc dzięki temu łatwo jest mi tam dojechać, a jednocześnie najczęściej w Nicei, do Nicei to mogę bez problemu dojechać w 20 minut do ścisłego centrum autobusem jednym, więc tu w ogóle nie muszę nawet brać samochodu. No i najważniejsze chyba, okolica jest cicha i spokojna, bo to miasteczko w ogóle nie jest turystyczne. To jest takie miasteczko, które jest właśnie typową sypialnią i to mnie bardzo cieszy, bo ja lubię mieć ciszę i spokój w domu. No i to w zasadzie mam to zapewnione.
Swoją drogą muszę dodać, że to miasteczko Saint-Laurent-du-Var, ono ma ciekawą historię, bo oczywiście jak się przeprowadziłem, to sobie poszukałem, z czego to miasteczko kiedyś żyło, w ogóle co tu się działo i wyczytałem, że skoro ono leżało na tej granicy, którą już wymieniłem, tego księstwa Sabaudii i hrabstwa Prowansji, no to właśnie rzeka Var, szeroka, ale jednocześnie większość roku płytka, ona była taką bardzo ważną granicą, no i nie było mostu, więc jak ktoś chciał przekroczyć tą rzekę, to mieszkańcy tego miasteczka, w którym mieszkam, żyli z tego, że ludzi przenosili przez rzekę. No, trzeba przyznać, że całkiem ciekawa sprawa. To chyba tyle tytułem wstępu. Myślę, że jakiś tam obraz już macie. Resztę oczywiście zachowuję dla siebie, bo to jednak sfera prywatna, to moje mieszkanie. Ale warto jeszcze dodać, że cały proces tego zakupu trwał od marca do lipca 2025. My tak naprawdę byliśmy gotowi już na początku czerwca, ale żeby podpisać ostatecznie umowę i odebrać klucze, ale sprzedawca nie był, bo sprzedawca szukał czegoś dla siebie, po prostu ciągle nie miał się gdzie wyprowadzić, więc wykorzystał swój maksymalny czas, który wpisaliśmy u notariusza na przeprowadzenie tej transakcji. Chyba nawet co do dnia w zasadzie, tak, co do dnia, dosłownie godzinę chyba przed końcem terminu dostaliśmy klucze. Chciał jeszcze nawet przedłużyć o miesiąc, ale my się nie zgodziliśmy, bo też chcieliśmy już po prostu się w wakacje przeprowadzać, bo potem znowu po wakacjach mam drugi wysoki sezon i znowu nie byłoby czasu, bo byłoby dużo pracy. Więc to tyle tak w takim dużym skrócie, tego, co się wydarzyło, bo wydarzyło się dużo, nie dość, że fantastyczny sezon turystyczny, najlepszy, no to jeszcze ta duża rzecz oczekiwana jak najbardziej, czyli właśnie w końcu swoja nieruchomość. No i będę mówił więcej o tych różnych aspektach związanych z zakupem i z remontem w kolejnych odcinkach, więc jeżeli macie jakieś może pytania konkretne z tym związane, to śmiało komentujcie, a postaram się na to wszystko odpowiedzieć właśnie w kolejnych odcinkach. Ale jeszcze nie kończę tego, ponieważ jeszcze jest jeden ciekawy wątek. Jeszcze myślę, że chyba powinienem odpowiedzieć na pytanie, co z mieszkaniem w Nicei. Stali obserwatorzy mojego profilu na Instagramie, Lazurowy Przewodnik, pamiętają, że tam był piękny widok na Muzeum Sztuk Pięknych, duży słoneczny taras i w ogóle to mieszkanie było takie bardzo ładne, bo w stuletniej, typowo francuskiej, takiej burżuazyjnej, można powiedzieć, kamienicy. No więc po pierwsze, właściciel w ogóle nie wystawiał oferty, że poszukuje nowego najemcy. Agencja tego nie robiła, ponieważ sąsiad z piętra niżej, to było na piętrze to mieszkanie, po prostu od razu je wynajął, złożył ofertę, bo no, ono było niesamowicie jasne, a on akurat mieszkał, wynajmował jakieś dużo mniejsze i ciemniejsze, więc wprowadził się praktycznie od razu. Także tu sprawa była załatwiona. Ale jest taki ciekawy wątek jeszcze, bo oczywiście po oddaniu mieszkania, mieszkanie, które wynajmujemy, no trzeba oddać właścicielowi. Tutaj wszystko przez agencję się załatwia. No i to się nazywa état des lieux. État des lieux to jest właśnie taki moment, kiedy agencja musi sprawdzić mieszkanie, oczywiście stan mieszkania. I tu była o tyle ciekawa sytuacja, że my mieszkaliśmy strasznie długo w tym mieszkaniu, co kompletnie było w ogóle nieplanowane, nieprzewidywane, a 11 lat minęło no, niesamowicie szybko. To aż sobie trudno w ogóle wyobrazić, że my 11 lat mieszkaliśmy właśnie tam. No ale to było naprawdę wygodne mieszkanie. No i ten état des lieux, umówiłem się na oddanie kluczy, na sprawdzenie tego mieszkania z agencją i pani, która przyszła, była zaskoczona. Po pierwsze, nie miała w ogóle listy rzeczy, które powinny znajdować się w tym mieszkaniu, bo my jak wynajmowaliśmy to mieszkanie, to po 11 lat wcześniej, to właściciele agencji, którzy nam to wynajęli, poszli na emeryturę, potem chyba z 2 razy zmieniła się agencja i kolejni pracownicy kolejnych agencji tego mieszkania nigdy nie widzieli. Mieli tylko stare zdjęcia, bardzo stare z pierwszej oferty, albo nawet wcale nie mieli, bo tak naprawdę lista przedmiotów, które były w mieszkaniu, ona była sporządzona, ale oni jej nie mieli, więc może te dokumenty nie były przekazywane. Więc w zasadzie mogliśmy zabrać, co chcieliśmy, mogliśmy zostawić, co chcieliśmy, bo pani, ja zwróciłem uwagę, że zostawiamy jakiś tam mebel, ona powiedziała, że i tak nie ma tej listy, więc ona nie wie, co tu powinno być, a czego być nie powinno, więc na to nie zwraca uwagi. Ale była w szoku. Jak tylko weszła, to była zaskoczona, bo no, powiedziała, że mieszkanie jak na tak długi czas zamieszkania, 11 lat, jest w niesamowitym stanie. I to mnie ucieszyło, bo ja już raczej się żegnałem mentalnie z wpłaconą dawno temu kaucją, a pani od razu na wejściu powiedziała, że my odzyskamy całą kaucję. A muszę dodać, że my tam przez 11 lat nawet ścian nie pomalowaliśmy. Podłoga była piękna, drewniana, no jednak dość mocno zużyta przez ten okres, kiedy tam mieszkaliśmy, zużyliśmy ją jednak i wszyscy nasi goście, turyści. A mimo wszystko okazało się, że jest to normalne zużycie, można powiedzieć, i zwrócili nam rzeczywiście całą kaucję. Natomiast sam proces trwał dość długo, samo to spotkanie, o tak, spotkanie trwało długo, ponieważ no pani musiała obfotografować absolutnie wszystko. Chodziła z tabletem, robiła zdjęcia, wypełniała formularze i w zasadzie całość trwała chyba z półtorej godziny, o czym ona mnie zresztą uprzedziła, że ona musi rzeczywiście to mieszkanie solidnie, bo mogę powiedzieć, skatalogować. Ale na koniec oddałem jej klucze, pożegnałem się i chyba z 2 tygodnie później dostaliśmy zwrot kaucji. No, rzeczywiście, kiedy się kupuje i mebluje nowe mieszkanie i remontuje, to te pieniądze, nie powiem, bardzo mnie ucieszyły. No, dodam jeszcze, że mieszkanie oczywiście to poprzednie oddaliśmy super wylizane i tu byłem zachwycony również. Znalazłem panią, która na co dzień sprząta apartamenty Airbnb w Nicei i no, ja liczyłem, że ona będzie miała 2 dni pracy tam, bo my nawet straszny bałagan w czasie przeprowadzki zrobiliśmy, A ona to wszystko posprzątała na błysk w 5 godzin, łącznie z myciem kafelek, z tarasem, a nawet z rozmrożeniem lodówki i to wszystko tak błyszczało, że no, w zasadzie do dzisiaj jak o tym pomyślę, to naprawdę jestem w szoku, że niesamowita robota w 5 godzin wykonana.
Podcast Życie we Francji.
Tak to właśnie wygląda 2025, fantastyczny sezon, no i przeprowadzka. Przeprowadzka, temat numer 1 i ten temat będzie na pewno teraz przeze mnie eksploatowany w kolejnych odcinkach, które będą się oczywiście pojawiać co sobotę rano, więc zachęcam do subskrypcji, zapraszam do słuchania i oczywiście do komentowania. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. To był 93. odcinek mojego podcastu Życie we Francji, w którym żegnałem się z Niceą i witałem z Saint-Laurent-du-Var. Ja się nazywam Tomasz Bobrowski i zapraszam do słuchania już za tydzień.
To był podcast Życie we Francji.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle przypominam, że przydatne informacje znajdziesz na moim blogu lazurowyprzewodnik.pl, a także na stronie prowansja.pl. Zapraszam też do obserwowania życia we Francji na Instagramie, profil Lazurowy Przewodnik. A bientôt, Tomasz Bobrowski. Nie zapomnij odwiedzić strony lazurowewybrzeże.pl.